Zespół nasz powstał, po prostu kapela, orkiestra dęta właściwie Twardowice powstała już przed wojną. Później na czas wojenny, no to wiadomo jak było, że to później instrumenty były pochowane po domach, każdy tam gdzieś to, bo odbierali. Reaktywacja nastąpiła po wojnie i też były różne koleje tej naszej orkiestry. Były takie okresy, że orkiestra liczyła nawet 40 osób, a były nawet takie orkiestry, gdzie spadło to do 20, nawet do 15 osób. To zależy w jakie lata, jaka sytuacja była, jak to wszystko się tamtego. Część po prostu się opuściło Twardowice, bo to byli wszyscy mieszkańcy Twardowic, część opuściło Twardowice, po prostu pożenili się i opuścili. Jeżeli chodzi w dalszym ciągu o naszą orkiestrę, no to gramy właściwie można powiedzieć wszędzie, gdzie tylko się da. Gramy na uroczystościach kościelnych, na uroczystościach państwowych, na obchodach święta Strażaka, na obchodach święta innych instytucji jak Koła Gospodyń. I bierzemy udział także w różnych konkursach. Między innymi zajęliśmy w konkursie Orkiestr Dętych Województwa Katowickiego w Dąbrówce Małej zajęliśmy trzecie miejsce.
Orkiestra Dęta z Twardowic od wielu lat uczestniczy w życiu społecznym praktycznie całej gminy. Udzielają się głównie w różnego rodzaju występach, czy to kościelnych, czy to kulturalno-społecznych, w różnych wydarzeniach, w których uczestniczą również mieszkańcy. W ubiegłym roku orkiestra stała się również zdobywcą Nagrody Wójta w dziedzinie kultury i dziedzictwa narodowego na terenie gminy Bobrowniki. W tym roku niezmiernie się cieszę, że również starosta docenił dziedzictwo naszej gminy i dokonania panów z orkiestry, którzy od wielu, wielu lat już naszą gminę rozsławiają na terenie co najmniej województwa.
W moim przypadku to już jest tradycja. No, dziadek grał, ojciec grał, ja gram. No w ogóle z rodziny to kilkunastu muzykantów było do tej pory. No i jeszcze uczę swojego wnuczka teraz, ma 11 lat, uczę go na saksofonie gry i jeszcze od mojego szwagra córkę, który też w tym wieku. No, na razie z nami jeszcze nie grają, ale już powoli zaczynają. No, mam nadzieję, że łapną tego bakcyla też Rodzinnego <laughs> i zostaną w tej orkiestrze. Jak na taką małą wieś utrzymać orkiestrę, no, nasza wieś to jest raptem około 400 mieszkańców. No i to duże miejscowości nie stać, żeby zmontować taką orkiestrę. No, u nas się to udało i miejmy nadzieję, że tak będziemy trzymać dalej.